Już się rozchodzi, nie? Pociągniemy jeszcze.
Druga taka sama?
No. O kur... Która? No to lewa!
Aloha dziki, jesteśmy w tej chwili na stoisku DayMag B sześć na Hunt Runie. Wielu uczestników z roku na rok miało ten problem, że łapały ich skurcze, przechodzili różne kryzysy. No i dzięki Wam tutaj na mecie mogą się świetnie odświeżyć, złapać regenerację do kolejnych biegów. Pomaganie tego rodzaju osobom, czy to jest wasza misja waszej firmy, czy jak przeznaczenie tego produktu?
To jest przede wszystkim produkt dla osób aktywnych, dla sportowców, właśnie dlatego jest w tej rozpuszczalnej formie, bo można się przy okazji nawodnić, ale ma też inne funkcje. Przede wszystkim dla sportowców będzie przydatne to, że wpływa na metabolizm energetyczny, czyli pomoże nam jednak wytrwać ten bieg i, i zachować energię przez cały czas. Skurcze oczywiście, żeby nie bolało, regeneracja, ale też stanowi główny budulec kości, także silne kości też będą na pewno ważne dla biegaczy. Saszetka to jest dzienna dawka trzysta siedemdziesiąt pięć miligramów jonów magnezu. E, Także na cały dzień to wystarczy. Świetny zamiennik dla kilku tabletek, które trzeba było brać z innymi preparatami. Dziki mówią, że smakuje. <laughs> Także...
Dziki mówią, że smakuje.
Aloha dziki!